Cześć, tutaj ByQ, a oto szósty, nie, siódmy odcinek z Serious Sama trzy Klejnot Nilu. No i cóż ja tutaj mam? Tak, rozwiązaliśmy zagadki, teraz trzeba już tylko podnieść posążek, jasne. Nie ma problemu. Miłość, miłość Ramzesa i Nefertari była tak wielka, że sami bogowie patrzyli na nich z podziwem. Cudownie, weźmy ten posążek, zapisywanie gry w toku. Dobra, oczywiście piękna, wielka sala, ja się tu szybko rozejrzę za jakimiś sekrecikami, ale żadnych nie widzę. No dobra. No i ze snajperką chyba będę latał. Dobra. Mam nadzieję, że w tym odcinku troszeczkę akcji już będzie. W ogóle znaleźliśmy posążek, którego nie można było znaleźć przez około dwieście lat. Naukowcy nie daje rady. Sam dał radę w parę minut. Gratuluję Sam, dobra robota. No, ale oni nie mieli mojej charyzmy, w sensie charyzmy sama. No. <laughs> Cytowanie tekstu Samiego zawsze na propsie. Dobra. Właściwie parafrazowanie trochę. Hmm. Powiem wam tak, z racji tego, ile snajperki mi dali, to ja się tutaj nią trochę pobawię, bo po prostu mogę. O, cześć, zaraz. No moment, mówię, czekaj, gin w ogóle. O nie, powiem wam szczerze, że jest to mniej optymalne narzędzie mordu. Jeżeli w ogóle można mówić tutaj w kontekście narzędzia mordu, bo słabo ten mord wychodzi w ostatecznym rozrachunku. Ja się ich pozbędę, bo mi wadzą. Się zapiszę. Okej, mm, dobra, podnieśmy to. Wszystko, co gra ma nam do zaoferowania w tej dziedzinie. Prawdopodobnie zmarnowałem bardzo dużą apteczkę, ale nie jest mi z tym, z tym wcale źle. Teraz znów się zapiszę. Teraz tak. No, cześć Chnum! Dobra, tego trzeba rozwalić bardzo, bardzo chyżo. Słuchajcie, priorytety trzeba mieć. O matko, to było takie piękne. Nie wiem, jak ja bym zobaczył, że flaki moich jakby pobratymców latają chyżo dookoła mnie, to zmieniłbym taktykę, ale ewidentnie im to nie przeszkadza.
Dali dużo tego, trzeba wykorzystać. Wow, nie wiem co zrobiłem, ale wybuchło. Um, tak, podnieśmy więcej ładunków wybuchowych. Skoro udało się Knuma rozbroić. Teraz zapisik, bo tutaj coś, coś tak czuję, że mogą być pewne problemy natury przejściowej w kwestii przejścia tego levelka. W ogóle to z moich obliczeń wynikałoby, że powoli ten dodateczek mały do Serious Sama trójki się kończy. Bo tak, e, słuchajcie, z moich obliczeń wynika, że powinno, powinien on zająć około dziesięciu jedenastu odcinków, czy nie, żebym wcześniej w niego grał, ale tak coś, tak coś dziwnie czuję. <laughs> Natomiast mamy siódmy odcinek, także słuchajcie, e, tak to się przedstawia. W ogóle no to jeżeli zbliżamy się do tego całego bezczasu, który... Time locka, okej, time locka. Time locka. Jeżeli zbliżamy się do time locka, który, który mamy włączyć czy wyłączyć, cokolwiek tam z nim zrobić, no to znaczy tyle, że ewidentnie zbliżamy się też do końca po prostu rozgrywki. No ale dobra, to na kiedy indziej. Tutaj był jakiś śmieszny tekst. No, a teraz filmik.
Come to Papa.
Proszę bardzo. Stęskniliście się, prawda?
Okay, Sam, once you're in the time lock control room, look for switches that you think might activate the time lock.
Quinn?
Mhm.
We've got to get this switched on quickly, Sam. Mental's forces have taken Luxor, and I'm worried if we don't get this done now, we're going to have to...
Quinn!
What?
This doesn't look like a control room.
Mm.
It doesn't?
More like an ancient Syrian man cave. All that's here is a big black carving.
Let me check the scans. Crap, you're right. This isn't it. But that carving bears the seal of Set. With any luck, it'll open the tomb of Seth Kopshev.
Gesundheit.
It's about three miles from there.
Okay, let me guess.
<laughs> Na zdrowie.
All our choppers have business elsewhere.
<laughs>
I owe you one, Sam.
At this point, Quinn, you owe me several thousand.
Mhm. Na zdrowie. Rozwij mnie tym swoim na zdrowie. No rzeczywiście, trochę to brzmiało, jakby jej się kichło. No nie, żebym wyjaśniał dowcip. Dobra, słuchajcie, ja się napiję łyczka herbatki. Oczywiście za wasze zdrowie ludziska. Tak, akcji na szczęście jest ciutek więcej niż, niż w poprzednim odcinku, więc miejmy nadzieję, że e, będzie jej w miarę pod dostatkiem. No i co? Rozumiem, że byliśmy w rozdziale na zawsze razem, a teraz będzie odrodzenie. Dobrze. Cudownie. Więc dział odrodzenie. Tutaj oczywiście drzwi zamknięte za plecami. No i co?
Jakiś znowu tekst mamy. Dużą tablicę z dużym tekstem, który zawiera jedno zdanie. Jam jest Amonherchops szef na zdrowie, <laughs> trzymający wachlarz po prawicy króla. Królewski skryba, dowódca zastępów dzierżący strzałę. Całemu Egiptowi przynoszę wolność i dostatek. Strzałę? W sensie co? Cinquecento? Dobra, anyway. Um, rozwalę sobie ten dzbanek, bo mam taką ochotę. No i co? Jedziemy, idzie, idziemy, przepraszam bardzo. Idziemy do góry po strzałę jakąś tam. Jej, w końcu trochę słońca. Ojej, oj, ja się może zapiszę, zanim to zanurkuję. A, no i okazuje się, że jest tutaj... O! Proszę bardzo, minigun. <laughs> Także chciał. Także chciał. Minigun się bardzo przyda. Nie oszukujmy się. No, karabin szturmowy to może mniej. Oczywiście bardzo dużo snajperki, już ja wiem, co z nią trzeba będzie zrobić, ale dobra, zapisik. I co? No, wyjdźmy na zewnątrz. Tu się na razie nic nie pojawiło, tutaj też jeszcze nic. No. Przeciwnicy, halo! Jestem gotów was zabijać. Gdzie się podzieliście? No dobra. O ty cholerko ty. Oj, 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 oj. Nie, wiecie co? Problem polega na tym, że przeciwnicy tutaj są dobrani tak, żebym miał drobne problemy z ich likwidacją. No bo kogo jak kogo, ale wiecie, że szkieletów to ja nie lubię w tej części gry. Czy nie, żebym kiedyś pałał do nich specjalnie no, pozytywnym uczuciem, ale... Ale chyba wiecie, o co mi chodzi. Dobrze. Tak, zginąłeś, to zginąłeś. Definitywnie snajperka jest głównie na harpie wiedźmy. No i przydałoby się znaleźć spore doładowanie pancerza. Oj, giniesz, jaki smutek, jaki żal. Co, jeszcze ktoś? No zdawało mi się, że wszystkich rozpitoliłem, ale dobra, no mogę się zapisać. O, cześć! Milusiński stworku. Jakie to przyjazne z twojej strony, że postanowiłeś nie napitalać we mnie tymi swoimi zielonymi kulkami, kiedy do ciebie strzelam z rakiet. Pochwalam, pochwalam. Oczywiście chciałbym, bardzo chciałbym wleźć po te ładne znajdźki tutaj, ale... Najpierw musiałbym rozkminić, jak to zrobić, chociaż chyba się udało. Chyba, chyba...
Ho, ho. I wśród się obróciła, dobra. Mm, więc może znowu zapisik. Spokojnie. Tak, problem polega znowu na tym, że... No wiecie co, chyba szkielet to to nie wlizie, tak mi się zdaje przynajmniej. Cholera, musiałem wyłapać. Zginął. Cieszę się, nie wiem, jakoś tak... Póki co wychodzi na to, że szkielety i te cholerne zielonokulce najwięcej mi problemów sprawiają. No to jest ciekawe, ale dobra. Ale... No, może wlizę tam jeszcze raz po prostu. Już miałem wczytywać zapis, ale no to by było chyba ubogie dosyć. Ała, jeszcze się... No, no, zaraz mnie szlak trafi. Dobra, a jak wleźć wszędzie indziej? Bo to na przykład nie wierzę, że mógłbym doskoczyć. Hmm. No, czterdzieści osiem punktów życia to nie jest jakieś super specjalne wydarzenie. <clears throat> Ewidentnie coś robię źle.
Sam, you've got to find a way up and over the dam here.
O kurda.
It's impossible to climb these walls. Only way I can go from here is down, as usual.
There's got to be a way.
Hmm.
If there is, I'll find it.
<laughs>
If not, this is gonna be an awfully short mission.
Eee, jeżeli przejścia nie ma, to się po prostu je kurde wydupi, no. Dobra. Tak, a tego rozpitolę kurde z pistoletu. On się zaciął i we mnie nie strzelał. O, już się odciął. Hmm. Miło z jego strony, że się w ogóle nie rusza. Ja, dobra, co tu jest napisane? Żadnych osłon, tylko człowiek. Hmm. No, jeśli ten mur nie jest osłoną, no to ciekawie, ciekawie. No dobra, ale ja bym wciąż chciał tam te przyjemne znajdźki, kurcze blade, podnieść, chociaż mam pewną teorię, o co z nimi chodzi. No ale... Dobra, na razie nie będę się tu wychylał przed szereg może. Dobra. Tak, zapisik, gra sama mnie zapisała, więc jest okej. O, jak miło.
Ha! Dwóch jednym cięciem rozpitoliłem? No dobra. Au, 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 au. No tak, musiałem dodać w końcu. No. Hmm, troszeczkę zbyt zuchwale, co? Shit happens. Dobra, może inaczej. Trochę bardziej na odległość, bo... Skoro mam minigana, to czemu miałbym z niego nie korzystać, prawda? Okej. Dobra, wy się jakby póki co chyba załatwione. O kurczę, blaszka, amunicji mi zabrakło, no. To było ciekawe doświadczenie. O. No może, może tym. Nic, tylko się lekko uchylać. Kurczę, jak on skoczył sobie przypadkiem, jakby wiedział, co go czeka. Dobra, akurat ragdoll tych bysiów jest bardzo ładny. To akurat mi się bardzo podoba. Dobrze, dobrze. Cudownie, więc weźmy ten pancerz. Całe dziesięć punkcików. Na pewno ochroni nas przed wieloma niebezpieczeństwami. Już to widzę. Oczywiście tu nic nie ma, bo po co miałoby być? Dobra, gra zrobiła autosave'a. Tu jest znajdźka całkiem miła, no ale... Dobra, chłopie, ty mnie tu nie tańcz, tylko giń od razu, no. Widzisz? I po co ci to było? <laughs> Kurczę, jak ja lubię to robić. Okej, okej, okej. To wychodzi. Pewnie przeciwnikom wychodzi to bokiem, ale zawsze. Fajnie, że to wcale się nie tak szybko przegrzewa. Jakie krwawe ślady. To też jest coś pięknego. Dobra, więc może zapisik. Skoro już. O.
A siebie rozpitolę ręcznie. O. No. Nie tak łatwo trafić w serce. Wyrwane z piersi. No tak, i walnę tą swoją kulą, co? Dobra. Może tak. Zanim zdążę przemyśleć, co się stało. Niechaj gryzie ple piach. Plach, tak, plach, dokładnie plach. Mhm. Karabin szturmowy. Amunicja sto. No, miło, miło. Tutaj to. Dobrze. No. Hmm. No, z dźwięków, które słyszą moje uszy. Aha. Więc oficjalnie rzecz biorąc, ręka tego jaszczuroida nie istnieje. Także wiedzcie o tym. No to dlatego daliście mi tyle amunicji do tamtej zabaweczki. No dobra, no to będę korzystał z tamtej zabaweczki, czemu nie? No okej, padł. A jeszcze na dole jeden jest, a to skubaniutki, no. Jaki? Aj, kurczę, myślałem, że zdążę przeładować. No nic, nic, nic to. Dobra, momencik, wiecie co, ja to sobie polikwiduję te, które do mnie lecą w tej chwili. I resztę wykończę z tego być może. O. No, to podziałało. Jaki to wydaje śmieszny dźwięk, jak leci. Dobra. Więc tak, podnieśmy to, bo definitywnie ubyło trochę tych ładnych pocisków. Tak, amunicja czterysta cztery było przez chwilę. Not found. Dobra. Lecimy. Jeszcze jeden, serio. Giń! No i zginął. Akurat za ten moduł posłuszności w nich to akurat jestem wdzięczny, podoba mi się. Giń! Zginął. Dobra. Eee, ha, ha, ha. Co my tu mamy? Na pewno troszeczkę mamy tu przeszukiwania skarbów. Aha, nie mam karty dostępu. Och, jaka szkoda. No dobra, um, hmm, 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 to przejdźmy na drugą stronę. W ogóle kurczę, no tak, koparka. To sami wsiadaj w koparkę i napierdzielamy ich koparką. Myślę, że to dobry pomysł.
Myślę, że wyjdzie nam na zdrowie. Świętej krowie. Dobra, ee, więc skoro podniosłem już kartę dostępu, może wliśmy tam. Zapewne jest tam bardzo wiele fajnych rzeczy do podniesienia. O, na przykład jetpack. I w ogóle dużo amunicji do laserków, z których praktycznie nie korzystam, ale widocznie powinienem zacząć, skoro gra tak sugeruje.
Fly! Be free!
<laughs> Matko, no dobra, no więc dostaliśmy jetpack, ludziska! Tak. No, można się było tego spodziewać, nie po to programowali cały moduł lotu, żeby wykorzystać go tylko w Serious Samie trzy, prawda? No. Teraz całe pytanie polega na tym, na ile ja tutaj mam gdzieś wchodzić. Bo jak to wygląda? A, no tak. No śmiesznie, znaczy nie wiem, na jakiej bazie to jest przymocowane do jego pleców, ale to by się tam... Mam osiemdziesiąt pancerza, to jest po prostu magia. Czekajcie, czekajcie. <laughs> Jaki sekrecik. Jaki wredny sekrecik. Jak on mi się podoba. No jetpack, jetpack. O kurczę, zmiana perspektywy. No jeszcze z harpiami na jakby jednakowym poziomie to nie walczyłem. Ciekawe, ciekawe doświadczenie, nie powiem, że nie. Ale też i troszeczkę tak trudno się tym steruje dosyć. Jakoś tak dziwnie. Poczuj smak zwycięstwa, dołącz do hordy Mentala. No nie, nie zamierzam akurat. Ło, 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 cie flory. Czekajcie, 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 czekajcie. To jeszcze inaczej to załatwimy, wiecie? Dobra, gincie. Lecę. A, nie mogę tak wysoko wlecieć. Aha, czyli to tylko do pewnej wysokości działa, no okej. Jakby rozumiem, o co chodziło. O, fuck. Dobra, jakby to się mogło przestać już miziać.
Hmm. Hmm. No dobra, więcej harpii. Huh, one shot kill. No dobra. Wiecie co, tak sobie myślę, że właśnie ubiję te harpie i chyba pora kończyć ten odcinek. <laughs> Dobra, słuchajcie ludziska, dzięki za uwagę. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia w następnym odcinku. Hej! Pa!